Witam Was, najmilsi widzowie, serdeczni przyjaciele, etc., etc. Trochę mnie nie było, ale czasem są kryzysy, wiadomo. Okej, i nowy filmik dzisiaj. Postaramy się złożyć numer 30510, no oczywiście Lego Classic 4+ z moją córeczką. <laughs> Efekt końcowy za chwilę będzie. Zobaczymy. Mamy tutaj do dyspozycji kilka aut, bodajże 4. Zestaw kosztował chyba coś koło 17 zł, więc taniocha. Oczywiście zestaw dedykowany na 90-lecie Lego, z tego co pamiętam. Ok, bierzemy się do składania. Niedługo będą efekty. Ok, i już mamy komplet czterech wozów, samochodów, modeli samochodów. Z zestawu 30510 Lego Classic. 71 elementów. Ja kupiłem, nabyłem tam za około 15-16 zł, więc przelicznik elementów względem pieniążka bardzo opłacalny. A do tego faktycznie mamy miłą, sympatyczną zabawę, oczywiście dla 3-4-latków, 5-latków, może już nie. <laughs> Ale tak jak moja córusia, córunia, niunia, niecałe 4 latka, super zbudowała to świetnie, troszkę jej pomogłem z kołami, ale tak to świetnie, elegancko. <clears throat> Okej, już się troszkę pobawiła. Myślę, że dalej będzie się bawić. Ok, co my tu mamy? Pierwszy model szedł ten. Jest to model przedstawiający coś w rodzaju takiego, jak to się nazywa? No właśnie, jak to nazwać? Wysoki samochód, ale jednocześnie z tą no, dyszą. Ogólnie nie znam się na samochodach. Wiem, że samochody przeważnie mają 4 koła, kierownicę, zmiany biegów, skrzynia biegów, że leje się paliwo jakieś. <laughs> I to wiedza na temat samochodów się kończy. Chociaż ostatnio wymieniłem dwie żarówki do mijania. Słuchajcie, to już jest sukces. <laughs> No nie każdy się musi znać na samochodach, tak? Ja się akurat znam na bieganiu, na spawaniu, na maszynie do cięcia laserem, różne takie CNC i tak dalej. <clears throat> No i poza tym wiem, jak łączyć klocki Lego. <laughs> To już dużo. <laughs> Okej, ten samochód przedstawia model samochodu faktycznie tutaj z tej strony, jakby odczepić mu ten dyszę, nie dyfuzor, a jak zwał, tak zwał. To faktycznie on tak przedstawia, jakby innym klockiem to zamienić, no nie mam tak w pobliżu. To taki samochód retro, tak? Ale ta dysza tutaj, to jest prawdopodobnie do chłodzenia powietrza, tak? Silnik. Ta No, ten grill, o, to jest dobra nazwa. Ten grill tutaj zmienia całkowicie obraz tego samochodu. No bo tak, tutaj mamy retro jakiś, ale tutaj grill. No i co? I co my tutaj mamy? Oczywiście ludzi, którzy się nie zmieści, to jest oczywiście w formie takiej prowizorycznej. Mimo wszystko bardzo ładnie estetycznie to wygląda, chociaż gdzieś tam zawsze paluchy, no, się odbiją. <laughs> To myślę, że w stylu lat 50. powiedzmy, coś koło tego typu. Ok, drugim modelem był, o, to jest tak, model policyjnego, słuchajcie, prawdopodobnie policyjnego. No ponieważ wyróżnia go tutaj ten oto niebieski przezroczysty klocuch, tak? Że niby tu jest syrena, tak? Że niby tu są te koguty policyjne. No i biało, czarny tutaj oczywiście i niebieski kogut. Tylko i wyłącznie policyjny. Tak, to jest model samochodu policyjnego. Trzeci model, no to już oczywiście wiemy co jest. Kojarzy nam się z Formułą 1, tak? Z wyścigami na torze Imola czy jakimś innym Monte Carlo. Bardzo, powiem Wam tak, na parę klocuchów bardzo pięknie moim zdaniem odwzorowany model, słuchajcie, naprawdę moim zdaniem jest to najlepszy model z tych czterech. Koła się kręcą, oczywiście nie skręcają te modele, tak? To jest, mogą sobie stać, pokazywać się gościom i ktoś, kto wstaje rano, na przykład ja, o, Lego i pięknie wyglądają. Chociaż w moim przypadku <clears throat> za witryną, jak wstaję rano, sobie patrzę, tam jakiś maska Venoma jest, maska Darth Vadera. <laughs> No, już zapomniałem, co tam mam za szybą. A, statek Barakudy, Lego Piraci, coś tam, coś tam jeszcze. Parę Speed Championsów, moja ulubiona seria, jakieś mechy chyba. Dobra, mniejsza o to. <laughs> Wracamy do modelu, bo już oczywiście dygresja. <clears throat> Ten model fantastycznie się prezentuje. Niskie zawieszenie, bardzo niziutkie w porównaniu do tych, chociaż to też mają oczywiście, to są porównywalne, tak, zawieszenia. Ale niska sylwetka. No, porównajmy. No, zdecydowanie niska sylwetka. Ten jest chyba... O, ten jest najwyższy samochód, ale to zaraz za chwilę do niego dojdziemy. No i ten niby spoiler taki z tyłu. Super. Bardzo na plus ten, że model z samochodu, powiedzmy, że Formuły 1. I chyba najszybszy. <laughs> Ok, model trzeci. No i model czwarty. Mnie on się kojarzy z Volkswagenem. Kurczę, zapomniałem tego modelu. Nie Garbus, tylko ten taki wycieczkowy taki, tak?
W którymś zestawie Lego był chyba. Ale w każdym razie, faktycznie to jest model samochodu takiego kempingowego, o tego typu, że na dachu nawet, słuchajcie, taka ta deska surfingowa, tak? Super sprawa. Chociaż gdzie tył, a gdzie przód? Tutaj w tych modelach wiadomo, gdzie tył, a gdzie przód, tak? No tutaj co? On może jechać i tak, i tak, i będzie obukierunkowy, tak? <clears throat> Ten model również przypadł mi do gustu. W ogóle wszystkim przypadły do gustu, jak wszystkie Lego. I popatrzmy, o, tak się prezentuje wysokość między najniższym modelem samochodu z tego zestawu, z tego polibaga, a najwyższym modelem z tego polibaga. Ok. Reasumując, ja, jeśli chodzi o tenże polibag, jestem zaskoczony na plus. Wiedziałem, co kupuję. Być może kupię jeszcze parę polibagów tego typu pod inwestycje. <laughs> Zarobiłem każdym 5 zł. Słuchajcie, wydając 5 zł, zarabiając na każdym polibagu 5 zł, to jest mamy 30, słuchajcie, procent. No gdzie my 30% uzyskamy? <laughs> Oczywiście taki żarcik, zawsze na plus, tak? Oceniam go na bardzo pozytywnie, super sprawa. Możemy oczywiście, no mamy tutaj 71 klocuchów, możemy sobie z nich zbudować coś według naszej kreatywności, coś innego, co nam przyjdzie do głowy. Ale oczywiście dla tych najmłodszych adeptów szkoły Lego, że tak się wyrażę, są tam faktycznie modele idealne moim zdaniem, jeśli chodzi o zasady budowania. Jest instrukcja. Instrukcje do budowania takich modeli są dosłownie w 6-7 krokach. Ciach, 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 model zbudowany. A model przedstawia samochód, jakby nie było, tak? Oczywiście ten najbardziej się spodobał Zuzi u mnie, <laughs> się nie dziwię. Okej, to tyle na dziś. Powiedzcie mi, czy bawicie się w polibagi, czy jednak to dla was strata kasy, jak to tam u was jest? Okej, to tyle na dziś ode mnie. Cieszę się, że wróciłem, ponieważ mówię wam, no jakieś tam kryzysy były związane z tego typu, bardziej zmęczeniowe, że nagrał mój filmik, ale mówię, idę spać, idę spać, idę spać, gdzieś tam na trening, idę spać, gdzieś tam nadgodziny w robocie, ale dobra, znalazłem te 10 minutek na sklecenie filmiku, znaczy sklecenie, no za chwilę będę go montował jako tako, nie? <laughs> Okej, to tyle na dziś ode mnie, spokojnie, żyję, żyję i mam zamiar jeszcze żyć. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, cześć!